Witam w odcinku trzydziestym siódmym. W dniu dzisiejszym na początek Janusz chciałby pozdrowić całą ekipę Retrogralni. Chłopaki robią naprawdę kawał dobrej roboty, więc warto ich pozdrawiać, ich polecać. Kto nie był, ten jeszcze chyba nic nie widział w internecie. Kanał Retrogralni chyba każdy odwiedził już, tak myślę. Ale kto naprawdę nie był, to niech się koniecznie tam uda. W temacie retro naprawdę sporo tematów. Tak mi się głupio powiedziało, no ale dobra, niech będzie. Janusz pozdrawia oczywiście wszystkich pozostałych widzów również. Nie sądzę, żeby ktoś z ekipy Retrogralni oglądał mój kanał. Kanał, kanalik. W dniu dzisiejszym porozmawiamy o imersji. Cóż to takiego? Jest to takie pojęcie, które mówi, że gra wciąga nas tak, jakbyśmy się po prostu zanurzyli w wodzie. I nic innego nas w tym momencie, kiedy gramy, nie interesuje. Zajmuje nas tylko i wyłącznie to, co jest w grze. Kto grał kiedyś w Giana Sisters na Commodorków, w Super Froga na Amidze, czy w wiele innych gier, ten wie, o czym mówię. Każdy pewnie miał taką sytuację, że siadł do gry na chwilkę, a zeszło mu kilka godzin. I to jest właśnie ta słynna imersja. Kto jest troszkę starszy, kto czytał jeszcze Secret Service Top Secret, pamięta, że przy każdej grze w Secret Service oprócz oceny grafiki i dźwięku była jeszcze trzecia ocena, czyli miodność. W innych czasopismach zwana grywalnością lub jeszcze inaczej. Nawet teraz dokładnie nie pamiętam, jakie jeszcze były inne określenia. W każdym razie ta słynna miodność to było coś, co powodowało, że chciało się w tą grę grać, chciało się do niej wracać. Nie zniechęcała, a wręcz przeciwnie, dawała naprawdę sporo frajdy. Żeby zaprezentować tą słynną imersję, dzisiaj pokażemy grę, jedną z wielu w mojej kolekcji, jedną z wielu gier wyścigowych. Będzie to konkretnie Forza Horizon trzy.
Gra, którą w pierwszej kolejności kupiłem w wersji cyfrowej na P C ta. Dzisiaj właśnie na P C będziemy grali, ale że lubię mieć nośniki fizyczne, bo z cyfrowymi to różnie bywa, zamkną serwery, cokolwiek i później już nie będzie powrotu do gry. Dlatego też zakupiłem sobie wersję na Xboxa One'a, którego między innymi dla tej serii, przede wszystkim dla tej serii kupiłem. No, inne gry wyścigowe, inne tytuły również, ale głównie właśnie dla Forzy kupiłem Xboxa One'a. Jak mówiłem, pierwsza, pierwsze moje spotkanie z Forzą Horizon było na P C z wersją właśnie z częścią trzecią, która dzieje się w Australii. A że bardzo szybko przeszedłem całą, więc postanowiłem, że dobrze by było pograć w poprzednie wersje. Część pierwszą i część drugą. Część pierwsza wyszła na Xboxa trzysta sześćdziesiąt oczywiście, część druga na Xboxa trzysta sześćdziesiąt i na Xboxa One'a. Mam również obie w wersji pudełkowej, więc w sumie mam w tej chwili cztery, bo mam pierwszą, dwie wersje Xboxa trzysta sześćdziesiąt i Xboxa One'a, część druga i część trzecia na Xboxa One'a. Do kompletu brakuje mi jeszcze tylko części czwartej. Ale to jest opowieść na inny odcinek, żeby pokazać pozostałe części. Dzisiaj pogramy sobie właśnie w część trzecią. Pokażę Wam jeden z najciekawszych wyścigów w tej grze i troszkę poopowiadam przy okazji grania. Jako że sprzęt mamy już podłączony, uruchomiony, gra już jest odpalona i jak widać mamy wybrany Tor Goliath. Ale że Tor Goliath w podstawowej wersji wyścig ma trzy okrążenia, zajęłoby nam to około czterdziestu minut, więc dzisiaj sobie zrobimy jedno okrążenie, wyścig pokazowy. Przejedziemy jeden wyścig i na tym dzisiejszy odcinek skończymy. Jako nasz pojazd wybieram sobie Forda G T Horizon Edition, dopieszczonego do najwyższych możliwości, yy, możliwych poziomów. Jedno z najszybszych aut X dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć kategoria.
I jedziemy. Forza Horizon to jest jedna właśnie z tych gier, które imersję mają na bardzo wysokim poziomie. Gra jest naprawdę świetna. Cała seria, ale trzecia część to jest po prostu mistrzostwo. Czwarta część w Anglii dziejąca się też była fajna, ale już nie tak. Trójka jednak najlepsza. Niestety ze względów ze względu na prawa autorskie musiałem wyłączyć muzykę w grze, a gra bez muzyki naprawdę wiele traci. Więc kto nie grał, polecam. Za używanego Xboxa One'a w tej chwili można dać mniej niż trzysta złotych. Do tego za jakieś pięćdziesiąt sześćdziesiąt złotych można kupić Forza Horizon trzy na płytce lub jeszcze taniej przez Allegro wersję cyfrową. I za trzysta kilkadziesiąt złotych można sobie naprawdę świetną gierkę sprawić razem z konsolą. Kto nie ma Xboxa One. Można oczywiście spróbować najpierw pierwszej wersji, pierwszej części na Xboxa trzysta sześćdziesiąt, ale wszystkie cztery części działają na Xboxie One, więc warto przemyśleć, czy nie lepiej kupić od razu Xboxa One. Tym bardziej, że spora część gier z Xboxa trzysta sześćdziesiąt na Xboxie One pójdzie. Więc mamy do grania naprawdę sporą bibliotekę. Forza Horizon trójkę dość dawno nie grałem, więc jak widać idzie mi na razie cienko, ale postaram się nadgonić. Mamy co prawda tylko jedno okrążenie, więc za dużo czasu nie mamy na nadganianie. Jestem dziesiąty. Cała stawka jest daleko przede mną, więc trzeba się postarać. Ale już troszkę nadgoniłem, jak widać. Nie chcą mnie przepuścić dziady. No niestety. Dłuższa przerwa w graniu i tak to później wychodzi. Dobra, nadganiamy powoli. Podstawowa zasada: na wejściu w zakręt zwolnić, na wyjściu z zakrętu przyspieszyć.
I nie dać się zepchnąć z trasy. Niestety na padzie od Xboxa trzysta sześćdziesiąt, którego mam, przewodowym, troszkę gorzej się gra, ten przewód jednak troszeczkę irytuje. Nie jest to tragedia, ale jednak na bezprzewodowym o wiele lepiej się gra. Szczególnie na tym od Xboxa One'a. Trzeba będzie chyba zainwestować w odbiornik do Xboxa, do pada Xboxa One'a, do P C, albo grać po prostu na Xboxie One. Niestety Xboxa nie chciałbym się przenosić, mam go na dole. Chciałbym wszystko odpinać, przypinać tutaj, podłączać. Za dużo roboty. Jak widać, już jestem siódmy. Kilku jest przede mną tuż. Więc myślę, że zaraz będę na jeszcze wyższym miejscu. Później na, na prostych troszeczkę się nadrobi. Mam dość szybkie auto. Jedno z najszybszych. Prędkość maksymalna ponad czterysta na godzinę, ale przy okazji dość sterowny w porównaniu do innych szybkich aut. Co nie znaczy, że idealny, jak widać. Kierowca też do bani. Kierowca dawno nie jeździł, więc troszeczkę zapomniał. No ale jakoś do przodu cały czas. No i właśnie tak mnie blokuje Porszakiem Cayenne'em. Jeszcze dwóch przede mną widzę jest. Więc może na trzecim miejscu dojadę. Jak dobrze pójdzie. Jak nie będę takich podstawowych błędów robił. Będzie teraz dość długa prosta, tu nadgonię. Chyba wszyscy czterej są przede mną tuż. Więc nawet jest szansa, że dojadę jako pierwszy. No jak mnie nie będą spychać.
Jak mówiłem, Forza Horizon bardzo ciekawa seria. Pierwsza część była hitem, druga była troszeczkę słabsza. Przynajmniej na Xboxie trzysta sześćdziesiąt, bo ta wersja z Xboxa One o wiele lepsza, już większe, lepsze efekty. A trójka to po prostu był przekozak. W grę grałem co najmniej kilkaset godzin. Przeszedłem całą. Mam zaliczone wszystkie wyścigi oprócz dodatków. Nie mam dodatku Blizzard Mountain. Mam dodatek Hot Wheels, którego jeszcze nie skończyłem, bo nie ma czasu nigdy. Więc też głupio zrobiłem, mogłem dzisiaj w Hot Wheelsa zagrać, ale chciałem wam pokazać wyścig Goliath. Jeden z naj-, chyba najdłuższy w tej grze. Nie umywa się co prawda do wyścigu Objazd Wyspy z Test Drive Unlimited pierwszej części, który miał ponad dwieście kilometrów, jechało się tam ponad godzinę non-stop, ale i tak jest dość długi Goliath. Dodatkowo w Goliacie możemy sobie ustawić nawet do pięćdziesięciu okrążeń, więc można jechać nawet kilkanaście godzin, jak się człowiek uprze. Non-stop, bez zatrzymania. Oczywiście można dać pauzę, bo to nie jest wyścig online. Chyba że mamy ustawiony wyścig online z innymi graczami, no to wtedy wiadomo, ale jak mamy offline, to możemy sobie pozwolić. No i pominęliśmy punkt kontrolny. Tak robić nie wolno, bo nam nie zaliczy wyścigu, będziemy musieli się cofnąć tak czy tak. Można sobie ścinać po trawie. Co prawda spowalnia nas to, ale nie aż tak, żeby się tym przejmować. Tak jak mówię, na prostym nadgonie, na prostej nadgonie, bo mam o wiele szybsze auto niż pozostali. Kiedyś miałem go ustawionego jeszcze szybszego. W tej chwili maksymalnie chyba czterysta siedem na godzinę. Kiedyś pamiętam, że udało mi się ustawić go tak, że miał prędkość maksymalną około czterystu czterdziestu. Ale później coś się pozmieniało, coś ustawiałem na nowo i już się skaszaniło. I już nie umiem tego przywrócić. Ale żeby mnie Porsche Cayenne wyprzedził, no bez przesady. I teraz zaczynają się proste przez miasto. Będzie możliwość dogonić czołówkę.
Już ich widać przede mną. Wszyscy czterej. Więc prawdopodobnie dojadę jako pierwszy, jak się nie rozwalę dziś po drodze. I teraz gaz do dechy i gonimy czołówkę. Ten jeden widzę dość szybko ucieka, ale ja cię dojdę. Ci dwaj na pewno nie mają szans, jeżeli chodzi o prędkość maksymalną, bo są jakieś zwykłe auta drogowe, nie jakieś ścigałki pokroju Ferrari czy Lamborghini. To są jakieś podrasowane Mercedesy. Z tym ostatnim może być problem. Chociaż nie, jestem pierwszy. A to ciekawostka. Troszkę za późno zacząłem hamowanie. Dobre w grze jest też to, że właśnie można cofać. Dobra opcja taka arcade'owa. Nie lubię symulatorów. Znaczy lubić, nie lubić. Mogę grać, ale nie muszę mieć koniecznie stuprocentowej symulacji. Wolę właśnie taki tryb arkadowy jak tutaj, gdzie można sobie cofnąć, jeżeli coś źle zrobimy. Już mamy szesnaście minut jazdy. Chociaż nie, nagrywania szesnaście minut. osiem minut widocznie było mojego ględzenia wcześniej. No i nas wyprzedzili. <coughs> Ale jeszcze jest sporo czasu, żeby ich dogonić. A trzecie miejsce też nie jest złe. Tu znowu są proste, więc znowu nadgonimy. Troszeczkę ich zepchniemy. Tak też trzeba korzystać z tego. Tu ostrożnie, bo jest ostry zakręt. Może nas wyrzucić na domy. Następny zakręt też będzie ostry.
Tu już pełny gaz na zakręcie. Tutaj też trzeba zwolnić troszeczkę. Na wyjściu z drugiego zakrętu też trzeba troszeczkę odpuścić. I praktycznie zaraz będziemy wjeżdżać na plażę. Więc jest nadzieja, że uda się na pierwszym miejscu dotrzeć. Tak. To właśnie ten skok zawsze mi źle wychodzi. Trzeba puścić gazu troszeczkę, bo na dole są kamienie, w które jak wpadniesz, to możesz się zawiesić na kilkanaście sekund nawet, zanim się z tego wygrzebiesz. No, przez tunel również ostrożnie, ostrożnie przez wodę, bo może się zrobić aquaplaning i też nas bardzo spowolni. Także naprawdę grę polecam, jak ktoś nie grał, to jedna z moich ulubionych wyścigów. Seria Forza Horizon. Bo Forza Motor, Motorsport znowu z kolei bardziej zbliżone do Gran Turismo, bardziej symulator. I dojechaliśmy na pierwszym miejscu, zajęło nam to dziesięć minut, niecałe jedenaście. I zarobiliśmy w ten sposób ile? Pewnie z trzysta tysięcy. sto trzydzieści. Słabiutko. Plus dodatkowe pięćdziesiąt trzy tysiące. Zawsze coś. Ciekawe, co wylosujemy. Może jakieś autko? sto tysięcy. Też dobrze. I mamy wyścig ukończony. I to jest właśnie ta imersja, o której wspominałem, czyli cecha gry, która powoduje, że całokształt gry wciąga nas na tyle, że chcemy ciągle, ciągle grać. Nie nudzi nam się dana gra. Dlatego na przykład wersje niektóre gier na jedną platformę są o wiele lepsze niż na inną platformę, choćby Giana Sisters na Commodore i Giana Sisters na Dreamcasta. Niestety ta druga to jest gra zrobiona przez miłośnika, nieoryginalna.
I niestety już nie wyszła tak dobra jak na Commodorku. Podobnie z wyścigami. Można grać w Forzę, albo można grać w jakieś inne gry typu Gra-, Group S Challenge, które są w miarę dobre, ale nie aż tak dobre. Także mam nadzieję, że temat imersji Wam wyjaśniłem, na czym to polega. I przy okazji przedstawiłem kolejną grę, w którą często gram. A w którymś może z następnych odcinków przedstawię całą serię, bo jest warta polecenia. Myślę, że nie w najbliższym czasie, a dopiero jak zbiorę całą kolekcję, bo brakuje mi jeszcze wersji pudełkowej części czwartej. Więc myślę, że jak zbiorę już wszystkie, to wtedy przedstawię całą serię. Za dzisiaj dzięki i do usłyszenia w kolejnym odcinku.